Dobra.
O, wow.
O, kurwa, a ja pierdolę, jak ty wyglądasz.
O. Ej, co ty tu robisz?
<laughs> Jak ty wyglądasz.
Co ty robisz w mojej celi?
Ej, ty, bo mam ja...
<laughs> Jak jest czarny.
Ty też jesteś czarny. Ej, bo mam jakąś kartkę.
<laughs> Ja nie jestem czarny.
Czekaj.
To.
A, to po angielsku, to jebać.
O. A nie, to wyrzuć to.
No, wpierdalam.
Halo?
Aha. Halo?
Nie pukaj,
Control, this is Agent Olson.
Ej, mówi
kurwa.
I need to request to open up cell three one one.
ktoś. Ja pierdolę.
Ej, chodź poduszkę się schowamy.
No, dawaj, dawaj.
<laughs> A jak ty kucasz?
Ty też!
Hey,
O kurwo!
E, kurwa.
I got some work for you. Do me a favor, just follow me.
Karabinem do nas!
Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test
No dobra, no. No siema.
Dobra, to zostanę.
subjects, so don't try anything stupid.
No. No spoko. Ale lagi.
Czekaj, chodź, idziemy z nimi.
Masz.
Ja lagi, ty lagi.
Klasa D. No.
Ale on jest daleko z tyłu.
Attention. Security Chief Franklin. Please report to Containment Chamber one seven three immediately.
Tu, tu, tu. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno, czekaj.
Ty.
Muszę
Mogę mu
You
ściszyć sobie.
najebać?
don't have a girlfriend, do you? Is it that obvious?
Dawaj.
Well, I'm definitely not a mind reader, otherwise I'd be locked up in this place, so yeah, I'd say it's pretty
O, co, czekaj, Szymon, czekaj na mnie. Ej, nie idź przed nim, bo cię zastrzeli.
Nie zastrzeli mnie.
Chodź tu, zastrzeli cię zaraz.
Tell her you work at
Nie ma jaj.
Are to report all
some coffee shop.
Szymon, nie, nie będziemy robić prologu sto razy.
suspicious activity to your supervisors. Not even you are exempt from scrutiny.
No dobrze, no.
Bo patrz, naukowiec.
Stay paranoid. Stay vigilant.
O!
Uh, I don't know, just tell her it's, uh, ketchup.
To na pewno dziwka, która nas tu zamknęła. No dobra, co my tu mamy?
Oh, come on.
O, ja to zamykam, jak to zamknę?
Chodź, idziemy tam.
A.
No nie da się, idziemy do S C
Just get
Dobra, chodź.
P sto siedemdziesiąt trzy, do naszego starego przyjaciela.
uh, all the instructions and, uh...
O, tu nasi <laughs> koledzy już czekają.
O!
Sorry za spóźnienie, chłopaki. Nie śpieszy.
Trzech czarnych, jeden biały. Trzech czarnych, jeden biały. <laughs>
Ojej, nie wygląda to dobrze.
Almary.
Czy ten jaki ma tatuaż? Widzisz? O, mamy ochroniarza tam na górze. Świetnie.
O, ale. O. Gdzie? O.
No tam. Za tobą.
Kiedy to otworzą? Zepsuliśmy grę już na pewno.
Nie wiem. Nie, ty masz lagi. Ty kurwa moonwalka robisz.
No ciebie zlagowało.
A ty się teleportujesz.
O, ty, jak cię miota!
No właśnie ciebie też.
Nie to samo. Ej, chyba się ogarnęło.
O!
Posłuchaj, bo chyba zepsuliśmy grę.
Otwierają. Nie, nie.
O!
Słysz?
Gdzie otwierają? Zamknięte są.
Znaczy było słychać, że coś otwierają. Halo!
Jebaliśmy grę już. E, ty, albo ty kurwa debilu, chodź, bo my musimy notatkę wziąć.
Ej, weź! <laughs>
<laughs> Dawaj kurwa, teraz możemy iść. <laughs> Mrugaj, mrugaj. Musisz mrugać.
No, no.
A ciekawe, czy jak będziemy się patrzeć, to on, to on ten, bo, bo boję się bać, patrzę cały czas.
Pod spacją, pod spacją.
Ale nie mrugaj, nie mrugaj. Mrugam.
No. Czekaj, czekaj, czekaj. Mrugam.
Dobra, dobra. Mrugam. Mrugam.
Hm.
Możesz jeszcze mrugnąć, jak chcesz. O kurwa.
O!
Jo pierdolę.
O, Szymon. O, laga mam. O cholera, o cholera. Szymon!
O!
Szymon! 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 Gdzie ja jestem? Szymon, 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 Szymon.
Nie wiem. Gdzie ty jesteś?
Szymon, gdzie ty kurwa jesteś? Szymon, Szymon.
Ja jestem w tej klatce.
Nie wiem. Nie macie. Ja też.
Ciebie też nie.
<laughs> No, bo jesteś biały, co się stało?
Siema. Ty też jesteś teraz biały i tatuaż masz. Dobra, ho.
O, ty też masz, ty jesteś tym samym. Czekaj, bo muszę za głośno mam grę. O kurde, ej, czekaj na mnie.
Czekaj, ja też chyba.
A, ten zapauzował się Szymon.
Ustawienia, audio. Dobra. Ho.
Szymon, nie chciałbym ci spoilerować, ale wejdź sobie tutaj na dół.
O kurwa.
O, o kurde.
Ej, będziemy od niego klamkę mogli podnieść?
Mm, nie. Kurwa, <laughs> zniknął. A, no widzisz, Szymon, jak zwykle. O chuj, jak się trzęsie.
Notatka, nie, żartowałem.
Kurwa, słyszę oddech jakiś.
To mój, <laughs> sorry.
A.
O, ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdzielę.
Jebany łazarz.
Listy, ja pierdzielę. A. Gdzie idziemy? A, tam mówisz.
No, o nie, tu, o, tu się otworzyła.
A ja otworzyłem. E, nie stawiaj na to, nie stawiaj na to.
A.
Debilu.
Okej.
Tyle, Szymon.
No nie da się.
Kurwa.
Attention. All personnel report to immediately.
Tu idziemy. Oj, oj. Taka plama nie fajna.
Idź, idź.
To weź ty idź pierwszy.
Czemu ja mam iść pierwszy? I ty idź pierwszy.
Ja będę tyły patrzył. No bo ty jesteś lepszy w horrorach.
Nieprawda.
Halo? Halo? Idź pierwszy, teraz.
Ja pierdolę.
Czemu te drzwi są otwarte?
Nie wiem, na pewno ktoś tu był już.
No, no otwieraj te drzwi.
No nie da się.
Po... No nie pizdu, no widzisz. Nie no. To się nie otworzą, to jest karta.
No pod E, nie da się.
Ale to jest, to jest zobacz, to jest inny ten. Tu kartę trzeba.
No dobra, chodź.
To nie pod E, pod myszką lewą.
A. Co?
Nie wiem, jakiś kurwa robak.
Ty kurwa się drzesz.
Poleciało coś za mną. Zobacz tam. Kurwa, weź tam wyjrzyj.
Pierdolę.
Tam jakiś robak leciał kurwa na mnie.
Kurwa robak na niego leci.
<laughs> Naprawdę, kurwa, coś tam było.
<laughs>
Idź tam, sprawdź, no kurwa. Weź, zamknij te drzwi, zostaniemy tu.
Jak tu nic nie ma.
Ale leciało tu coś.
Dobra, mam kurwa ile notatek ja mam, czekaj.
Kurwa, po chuj ci. Tak.
Czekaj, dobra, bo to po angielsku jest.
Pamiętaj, lewą myszką otwierasz.
No.
Wszystko po angielsku, no.
No. Nie czytaj tego.
No, to jebać.
Ale jak się zesrałem, ja pierdzielę.
Ej, mam radio.
Co to było? O, to dawaj, zadzwoń. Dzwoń po nas, niech tu przyjdą.
No.
O, jebło coś.
He!
No.
<laughs> Muzyczkę.
Co muzyczkę? Ja nic nie słyszę. Ale jest <laughs> jak zjarany.
<laughs>
Dobra, chodź, idziemy. Ale ty spieszy, bo tam jest ten robak, a jak się go boję. Coś tam mrygnęło.
Dobra, jebać.
Myszką, dobrze. O, patrz, a to nie. Nie otworzymy tego. Musimy kartę znaleźć, wiesz?
Kurwa, to chyba pyłki były, a nie mucha jakaś.
Czekaj chwilę, bo Logic.
No, zlagowało się, no. Mało oka robisz.
O shit! Szymona opętało.
Ty, ktoś się drze.
Szymon? Czy wszystko w porządku?
Ktoś się drze tam.
Szymonku?
Halo? To szybko przebiegniesz.
Kurwa, ta będę biegł przez ten korytarz sam, ciemny.
Dasz radę.
Kurwa mać. Jestem na początku.
Jesteś tam?
Kurwa!
Dobra, ho.
Chuj, zamknę oczy i zapierdolam. Szymon, chodź po mnie.
Też zamknąłem oczy, nie przejmuj się.
Jestem taki sam. Sam jak palec. Albo dwa. Nie, dwa to nie będą same. Dobrze, że my blisko chyba byliśmy tutaj. I teraz gdzie? Teraz tutaj. Tak, teraz tu poszliśmy. Dobra. Szymon? Słyszę cię.
Co? Jak mnie słyszysz? Woda!
<laughs> Jak chciałem cię wystraszyć.
<laughs>
Dobra, za karę idziesz tam. Tam idź.
No dobrze, niech ci będzie.
Idź tam, kurwa. Otworzyłem ci drzwi.
No idę.
Otworzyłem ci drzwi.
No.
Ale dyszysz.
Ty dyszysz. Ja w życiu bym nie dyszał. No to nie jest do mnie podobne.
A. Ała, ała. Kurwa, śmierdzisz.
Kurwa. Ty śmierdzisz, ten gaz. Będzie Bożenka.
No.
Otwieraj. On się tak respi <laughs> śmiesznie.
<laughs>
Go nie zgin.
O, dobra.
Dobrze, Szymon, o. Dziennie gram ze śmiercią.
Chodź. <laughs> Żebyś wiedział.
O, to jest ten pokój wieczny.
O, mam kartę!
Czekaj, a weź zobaczmy, jak to, to będzie wyglądać. Czekaj, będziesz mnie widział dwukrotnie? O nie, ty ja się tu respię do ciebie.
Nie. Co? A no, rzeczywiście.
<laughs> I cyk, zrespiony.
No i mam baterię jakąś.
I dawaj poszukam, bo to są różne rzeczy czasem do znalezienia w pokojach.
O kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę.
Jest za mną cały <laughs> Za mną cały czas jest.
Ej, dobra, chodź, bo tak... Dobra, już mamy wszystko.
Schizowe trochę. Masz kartę?
Ty, dobra, bo mam... No. Teraz ten, włożyłem baterię...
A ja mam dziewięć trzy dziewięć, czekaj.
Włożyłem baterię do radia, czekaj.
O, dawaj, zobaczymy, czy działa.
No.
Halo?
O, lepiej muzyczka gra.
<laughs> Zajebiście, kurwa.
<laughs> Ej, ktoś dyszy!
Naprawdę. Możemy sobie muzyczkę
Cio! Pierdoli coś.
To. A to u ciebie, dobra, to nie słyszę. Ja słyszę coś przy ścianie. Kurwa, to u ciebie? Ty kurwa. Szymon, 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 Szymon. Co zobacz, co tu się dzieje?
Co?
Ty, no, było tu.
Nic.
No ale nie no.
Co było?
Kuźwa, znowu taki robak jakiś dziwny. Tu się fyflało coś tak. Czemu zawsze jak wychodzi, to tego nie ma?
Kurde. Ty kurwa, może...
Cofnij się tam, wyjdź tam, wyjdź.
Ty może najebany <laughs> jesteś, kurwa.
Wyjdź tam na dwór. Wyjdź, wyjdź na dwór, wyjdź na dwór. Na dwór wyjdź.
No.
Czekaj.
O kurwa.
Tu się cofnij, tam, tu, tu stań.
No. Dobra, chodź, idziemy dalej, bo stoimy w miejscu.
No i nie ma tego. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Ale tu ciemno. O, winda!
A my...
To dobry pomysł, chodźmy.
O kurde. Nie, tu woźny, czekaj, chodź, idziemy tu na razie.
O! A ja wiem, gdzie tam, gdzie ta winda doprowadzi nas.
Gdzie?
Na dół, do piesków.
A, to niedobrze.
Znowu! Patrz, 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 za tobą, za tobą! Tam, tu!
O, ja pierdolę, rzeczywiście!
Widziałeś to? Trzeci raz to, to cały czas za nami idzie. Kurwa, w końcu mi się udało.
E? O kurwa.
O chuj, spierdolę, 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 spierdolę.
O chuj. O chuj. Chodź do windy!
To winda, kurwa, jest, jest, o kurwa.
Nie.
Szymon.
Nie!
Dobra, chyba jest dobrze.
Dobra, bo on jest za niski, on drzwi nie otworzy.
<laughs>
Możemy iść tam chyba.
No to idź pierwszy, kurwa.
Halo? Pedober? On tam był na prosto, to nie, nie idziemy tam.
No, nie idziemy prosto, no. Nie wiem tu.
O, ale przytulnie.
O, zbrojownia to chyba jest.
A, karta.
A ja mogę chyba, czekaj.
O nie, tam nie. Nie, za niska.
No spróbujmy.
Co on?
A kurwa, za niska, co?
O! O, mam radio.
Nice. Ja mam jakąś kartę będę miał.
Ja mam klip. O, apteczka.
Nice. Czekaj, bo mam kurwa trzy radia. <laughs>
O, i mogę sobie te notatki. Ej, dawaj, weź sobie tego clip, clipboarda masz. I to możesz notatki sobie chować te w S C P kach.
No.
Teraz pochowam, będę zabiorę, będę miał dowód na tych ludzi.
Ej, bo ja mam jakąś ten, y, kartę. Znaczy taką normalną, zwykłą, do grania.
Jaką? Jak? A, a to... O ty! <gasps> Mamy tego!
Co to jest?
To jest detektor S C P-ków.
A.
Chyba. Nie wiem. Mi się kojarzy.
Nie, map others offline. O chuj chodzi.
A, to mapa. Baterię musisz tam włożyć. Kurwa, baterię zmarnować na radio. Nie, tam nie, tam nie. A my stamy z Pedober. O, mamy tego.
Mam kartę.
Przejście.
O!
Ale to nie przejdziemy tutaj.
Wow, ale zlagowało.
Bardziej zlogowało. No właśnie, musimy iść znaleźć tego.
No.
Ulepszarkę musimy znaleźć.
Musimy iść do Bedobera.
Nie, a zobaczmy, czy on dalej tam jest. I, Szymon, i zobacz. <laughs> Ty lubisz miśki.
No kurwa, stoi!
No to przebiegniemy obok niego.
No to dawaj, biegnij, no.
Yy, wiesz co, lepiej będzie się cofnąć moim zdaniem.
<laughs> Też tak sądzę.
To jest najlepszy pomysł. O, jakie drzwi fajne!
A tu? A, tu już byliśmy, dobra.
Byliśmy.
Nie, nie, dobra, to chodź, dawaj, idziemy do tej windy jeszcze raz spróbujmy.
Jak była zepsuta, raczej się sama nie naprawiła.
No ale to nie wiem, może trzeba ten... No, jest zepsuta, no, rzeczywiście. <laughs>
To jest Jim. Rozumiesz? Gonzales.
A kurwa, idealna miniaturka, weź się popatrz. Popatrz się, czekaj, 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 patrz się, patrz.
<laughs> Jim Gonzales.
Dobra. Będę miał.
To jest Jim.
Kurwa, zlagowało mi całego tego.
Nie, no Szymon.
No.
Szymon. Nie no, w sumie ja to już mam odcinek, to weź tam spierdalaj.
Czekaj. Czekaj. Weź, chodź tu jeszcze raz.
To jest Jim. Tak na niego mówili w przedszkolu.
<coughs> O, czekaj, bo...
Gonzales.
Nie, muszę zrobić yy, rzut ekrana, nie wiem jak.
Dobra, zrobisz sobie screena tego nagrania potem.
No dobra, no.
Chodź mi do Pedobera.
O, było dobrze, było dobrze. No dobra, no niech ci będzie.
No chuj tam, chodź.
No już idę.
Dobra, ja ci pokażę, jak to zrobić. Chodź.
Mm, czekaj.
Idę. Panie skitanie.
A, nie przestraszyłeś. Ej, to jest otwarte, ty kurwa debilu. A nie, to, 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 dotąd jest dobra.
Nie, to nie jest otwarte. No i o debilów wezywa, kurwa, chodź.
To...
Idę się zabić.
Otwieraj.
Ej, bo on się odwraca.
Szybko, uciekamy.
No ty kur...
<laughs> Uciekaj. Żyjesz?
No.
Szymon, tu jestem, tu jestem, Szymon.
Pierdalaj. O kurwa, tu siedzi.
Kto siedzi?
Tu jest, no idź, idź, idź se, idź, idź.
Zamknij go, zamknij go, kurwa, zamknij go. Chodź szybko.
No zamknij.
Ale, ale zaczął pizdę drzeć.
<clears throat> No.
<laughs> Dobra, widzisz, mówiłem, plan się udał. Jak zawsze moje plany wypalały.
Jak zawsze musiałem być ten, który cierpi. No halo, co jest?
Niestety musimy wrócić, Szymonku.
Ej, on chyba otwiera drzwi, co?
Kurwa? Właśnie pierdol.
Dobra, ta karta jest za słaba.
Nie, on jest za niski, on nie dosięga do tych.
To jest S C P, kurwa.
No chuj, ale... Może dwa, a nie, bo tych miśków to są, to są kilka. Trzy są, cztery.
Aha, okej.
Bo jest ten z uszami, jest ten zwykły, jest metalowy i z płodem.
Okej.
E, no to jest... Dziwię się, że jeszcze nie spotkaliśmy orzeszka. W naszym szczęściu powinniśmy to jest zamknięte.
Ja tam wolę się nie dziwić. Za słaba.
No dobrze.
Idziemy tam, gdzie jest otwarte, chodź.
Ale tam byliśmy już chyba.
Nie.
Szymon, pomóż mi. dwa B.
O.
O! Ja to dam. A nie, tu byliśmy.
Nie byliśmy.
Z tej strony, a czy tam byliśmy? To jest zamknięte. To jest otwarte będzie.
Tu. Karta.
O! Bardzo ciekawe tutaj. O, mam ten nawigator.
Poziom drugi.
Kozak.
O kurwa!
O! <laughs> Jak on... Panie Orzeszku, i tam musimy wejść chyba. To co kojarzę. Ale po co?
Pierdolisz.
Weź, bo on nie wyjdzie przecież. No jak on wyjdzie?
No, dobra, ho.
Chodźmy do niego.
Nie, spierdolę.
A, zamknięte. Zamknął się tam. Pa, Orzeszek.
<clears throat> Dobra, chyba mogę otworzyć ten.
Bywaj.
Containment breach. Znaczy, no.
Nie no, to trzeba wyższe chyba mieć.
To trzeba trójkę, mówisz?
A tam jest, ty kurwa, do przez miśka trzeba przejść.
<clears throat> No.
No właśnie, to jest problem.
Znaczy on tam był ten. Za szybą jakby.
Weź poeksplorujmy, poeksplorujmy sobie jeszcze tutaj.
O, winda. Chodź.
O, to jest dobry pomysł. Idziemy eksplorację robić.
No nie wiem.
Na pewno. Teraz na, na górę nas wywiezie.
Eee.
O, o chuj.
O chuj. Uważaj, kucaj. Tu jest ten, jaszczurka. Musi być cichutko. E! Kurwa, głośna jest. Znaczy...
<laughs> Jak ty kurwa idziesz?
Kurwa, cicho. A, znajdzie nas.
E?
O chuj. Idź, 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 kurwa.
<laughs> Spierdalaj.
I thought I lost you for a moment.
Uuu! Co to było?
Jaszczurka.
Aha. I ono tak, ono tak pierdoli?
No. Jeszcze raz powiedzmy. Teraz cichutko. Musimy zdobyć, musi tam pójść, bo tam będzie fajnie.
No dobra, niech ci będzie.
Czemu tak hałasujemy?
Nie wiem. Może z kontrolem czy coś?
Nie, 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 kurwa, nie stawaj.
No idź, idź.
No i czemu ja, kurwa, <laughs> pierdolę, ty idź pierwszy.
Ej, no ja weszłem w misia, teraz ty idziesz.
Chodźmy razem. Chodźmy razem. Chodźmy razem.
Ja weszłem w misia, teraz ty idziesz.
Ja wszedłem w misia pierwszy.
<laughs> Nieprawda, kurwa.
Idź teraz ty tam z nimi walcz.
No, odpierdol się, idź.
Dawaj. Ja pójdę za tobą. Kurwa, jesteś horrorowy. Przeszedłeś dwa Outlasty, idziesz tam. Kurwa. Ja nie przeszedłem ani jednego. On tu na lewo jest, na prawo.
Na lewo,
Uważaj. No kurwa, no chuj. Kierunki mylą mi się. Jest tam?
ty. O, ja pierdolę, jest, rzeczywiście.
Gdzie?
Po prawo. No idź, idź. O kurwa, o chuj, o chuj, o chuj.
Dobra, wlazłeś, kurwa, dziękuję ci. Bardzo, bardzo głupio tam jest, wiesz? Moim zdaniem, nie, tam nie powinniśmy iść.
To nie, nie, nie teraz, nie teraz.
Nie. Uzbroimy się w minigana i pójdziemy sobie tam kiedyś.
Tak. Chodź teraz tędy. Normalnie siedzi tu.
Miśka nie było? E, ty, kutasia. A to jest ten jeden, to jest ten, ten dobry misiek. On nas nie zabije chyba.
Tak? O, zniknął.
Rzeźbę słyszę, rzeźbę słyszę, rzeźbę, rzeźbę słyszałem.
Co to rzeźba?
No kurwa, sto osiemdziesiąt trzy, mrugacz.
Aha.
Słyszałem, jak się przesuwał. No, Szymon, chyba trzeba zak- zakończyć dzisiejszy odcinek, no.
Ale jak on stamtąd wyszedł? Co? No dobra, no to jak kończymy pierwszy, to kończymy, no. To co, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to widzimy się w kolejnym. Cześć!
Działa.